Siema widzowie i dzisiaj sobie zagramy Brawl Stars, ale wykonamy sobie tę misję. Te i tą no, z knockoutem. Wy zostawiacie łapkę w górę, a ja daję graj. Dobra, kto będzie pierwszy? To sam nie wiem, niech napisze w komentarzu. 3, 2, 1 i zostawcie subskrypcję. Go! Dobra, ładuje nam się. Kurczę, musi nam się... A w ogóle mam tego spraya. Dobra. No jak to wygramy, to będzie jakiś cud. Kurczę, by mnie teraz zabił chłop. Ludzi, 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 ludzi. Zaraz. Jak ona zabije, to... Nie, jest jeszcze dwóch, a ja myślałem, że... Kurczę, kurczę, co my to chyba zaraz przegramy. Dobra, widzowie. A w ogóle piszcie mi to. Piszcie hashtag biorę udział. Bo jak wy mi tego nie napiszecie, to zobaczycie, co się stanie. Bo nikt się albo nie chce mieć mnie w znajomych, prawda? A w ogóle coś no dobra. A nikt się nie chce ze mną spotkać. No to napiszcie to! Ja chcę bardzo. Dobra, sobie chyba weźmiemy inny. Dobra. Widzimy się już w gierce. Dobra, my już jesteśmy. Wziąłem sobie kiełka.
I'm kinda bad with words, but you're worth the truth. Oh, it's the hardest to show you what I feel, what I feel for you.
Ale bo ja... No bo...
Yeah, I know that I can be cold sometimes. Keep making the same
Dobra.
And I'm sorry that I've been holding back, 'cause I don't wanna be this way.
Dobra, widzowie, pierwsza runda. Dobra. To sobie gotowe. Widzowie, a chcecie... Bo na razie jestem, widzowie, chory, ale jak wyzdrowieję, czy będziecie chcieli mieć odcinek na podwórku? Czy w ogóle chcecie jakiś odcinek na podwórku? Napiszcie propozycję na w ogóle odcinki. To będziecie chcieli Robloxa, czy dalej chcecie w ogóle Robloxa? Dobra, widzowie. Dobra, mamy sobie jedno. To dalej nie jest aż tak za dużo, co będziemy mieli. Nie, mamy! Dobra, widzowie, wy otwieracie łapkę w górę, a ja otwieram... A dobra. A ja otwieram małą skrzynkę. Dobra, 3, 2, 1, go! Kurczę, nie ma, ale dajmy sobie... Dobrze, że jest, bo damy sobie do kiełka. W ogóle czy kiełek to jest chłopak czy dziewczyna? Patrzcie, za niedługo Buster. Dobra, zagrajmy sobie dalej. Dobra, widzowie, patrzcie. Czarny Mary. Hokus pokus i przeniosę was do gierki. I przeniosłem was właśnie do gierki. Jestem czarodziejem, prawda? Ale czego wszędzie mam takich słabych? To są boty? Sam nie wiem. Dobra, dajmy sobie tu sprayka. A tu może być gdzieś Penny, prawda? To zaraz ją rozwalimy. Dobra, jest, rozwaliliśmy Penny. Jeszcze muszę... Aż 3 rundy muszę jeszcze wytrzymać. To będzie chyba długi odcinek, ale proszę, dzisiaj wam jeszcze wyślę jednego shorta, ale wam nie powiem, co w nim w ogóle będzie. Sami musicie się dowiedzieć.
Dobra, musimy sobie jest. Dobra, przeniesiemy się. Dobra. Ktoś wbił. Ale fajne jest to zdjęcie. Halo, interes jakaś. Kurde, my to... Bił, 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 patrzcie. Jak to dziwnie wygląda. Aha, wygraliśmy. Możemy cię tu wykańczać, Bonnie. Jest! Widzowie, mamy Big Boxa. Czy tylko czy w ogóle coś w nim będzie? Chyba mamy dużo pucharków. Dobra, mamy gaminki. Mam 33. Wy zostawcie subskrypcję, bo nam brakuje, nie wiem. 3, 3, 4 subskrypcje. Dobra, nic nie mamy. Sami widzieliście, bo to nie jest short. Jeszcze musimy na tym barze. Dobra, weźmiemy sobie te dwie mapy. Co w ogóle chcecie dalej z tego Minecrafta, bo pełno już jest nowych rzeczy, więc by lepiej sobie by mogło zobaczyć. O, nita, nita, nita. Jakimś się zajmie, no to szybko. Kurczę. O nie, tylko nie ten misiek. Ła, jakie lagi. Ła, przez przypadek nacisnąłem gadżet. Ła, ten miś. Misiu, możemy się dogadać? Misiu! Dobra. Ten miś się nie chce. I patrzcie. I widzimy wszystko.
Wow, uciekam, uciekam, uciekam. O, tu się schowam. Widzowie, chcę wam tylko jedną rzecz powiedzieć, że to jest jakieś trochę dziwne, że nie możemy jej w ogóle trafić. Tym baziem. Miśku, chodź. Aha. Ła! Ła! Misiek się na mnie nie... O nie, my za to przegramy. A w ogóle czy macie to? Bo była taka misja na tą piłkę. I napiszcie w komentarzu, czy ją macie. I napiszcie oczywiście ten hashtag biorę udział. I napiszcie swój nick z Brawl Starsa. Jezus, znaczy ID w Brawl Stars i napiszcie swój nick do Roblox. Kurczę, musimy... O kurde, ja nie mam żadnej smutnej emotki, ale to może być smutne. Teraz się modlę, bo ja chcę być ten bubelkowy, byśmy sobie teraz tą misję wykonali. Jest! Pan Bóg mnie jednak posłuchał. Patrzę, biu i chcę kupić. Dobra, widzowie. Sobie tą. Ale mi nie o to chodziło, żebyśmy przegrali. Ej, to chodź, no chodź, no chodź. Dobra, widzowie, trzeba się teraz skupić. No chodź, chodź. Dobra, to mój koniec. No wiedziałem. Ale czy mamy tą misję? Tak, mamy tą misję oczywiście wykonaną. Ale nie będziemy mieli tego. Ten odcinek nie był aż taki długi.
Dobra, byśmy mamy te dwie rzeczy. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. U, osiem tylko zostało. Tylko osiem zostało. Dobra, wy mnie obserwujcie na moim kanale, bo odcinki codziennie wlatują, a jutro będą wyniki. Proszę, napiszcie ten hashtag biorę udział. Please. Dobra, idę do następnego odcinka. Hejo!